Wiele osób zastanawia się, na jakie zajęcia z języka obcego się zapisać. Kiedy patrzę na ogłoszenia różnych szkół, tutorów i tak dalej, dwie rzeczy zawsze są promowane, albo prawie zawsze. Po pierwsze, tak zwane przełamywanie bariery językowej. To hasło jest uwielbiane przez rynek. A poza tym native speakerzy właśnie. Wydaje się nawet, że te dwie rzeczy idą w parze. Jeżeli zapiszemy się na zajęcia z native speakerami, to siłą rzeczy będziemy musieli mówić, nie będzie innego wyjścia. A skoro tak, to w końcu przełamiemy tę legendarną barierę językową. Pamiętam, jak byłem jeszcze w szkole średniej, kilku moich kolegów, koleżanek chwaliło się, że chodzi na zajęcia z języka angielskiego z native speakerem. Nie wiedziałem w, tak do końca, co to oznacza, ale po sposobie, w jakim to mówili, wywnioskowałem, że to musi być coś dobrego. Czy rzeczywiście zajęcia z native speakerem to najlepsza możliwa opcja? Przyjrzymy się temu w tym wideo. Zapraszam. Zaczniemy od takiej części bardziej analitycznej, w której podsumujemy sobie zalety dwóch grup nauczycieli językowych. Native speakerów, czyli użytkowników natywnych języka, i nie-native speakerów, czyli użytkowników nienatywnych. Po tej części bardziej analitycznej przejdziemy do części bardziej refleksyjnej, w której spróbujemy wyciągnąć wnioski i jakieś rekomendacje dla Ciebie dotyczące tego, jakiego nauczyciela języków wybrać. Po kolei zacznijmy od zalet native speakerów. Po pierwsze, to co nasuwa się na samym początku, to standardowa wymowa. Uważa się, że język native speakerów jest bardziej autentyczny. A co za tym idzie, jeżeli pojedziemy do kraju, z którego pochodzi nasz native speaker, który jest naszym nauczycielem, to możemy mieć prawie pewność, że osoby, które tam poznamy, będą mówiły z akcentem bardzo zbliżonym do tego, w którym mówi nasz nauczyciel. Oczywiście w grę wchodzą jeszcze różne warianty językowe i też trzeba mieć to na uwadze. Na przykład angielski w wersji w wariancie British English jest inny niż angielski w wariancie American English. Tak samo w hiszpańskim są różne odmiany. Na przykład jeżeli nasz nauczyciel pochodzi z Argentyny bądź z Urugwaju, to będzie prawdopodobnie mówił wariantem hiszpańskiego, który nazywa się Castellano Rioplatense. Jest to dużo inny język, dużo inny akcent niż ten, którym posługują się ludzie z Meksyku czy z Hiszpanii. Po drugie, native speakerzy posługują się językiem w sposób bardziej naturalny i spontaniczny. Znają różne niuanse kulturowe dotyczące różnych użyć języka i wiedzą nie tylko, co oznacza dane wyrażenie, ale często też w jakim kontekście się go zazwyczaj używa. Po trzecie, i ten punkt jest bardzo ważny, input, czyli wkład językowy.
Z reguły native speakerzy mówią więcej, posługują się językiem bez ograniczeń i nie krępują się, kiedy trzeba zabrać głos, powiedzieć jakąś historię w klasie. Ta ekspozycja na język, którą zapewniają nam native speakerzy, jest bardzo ważna, bo pomaga budować zrozumienie, które jest kluczową kompetencją w nauce języków. Po czwarte, brak hierarchiczności. Ucząc się z native speakerem, jesteśmy po prostu obywatelem jednego kraju, który korzysta z pomocy obywatela drugiego kraju. Jest to bardziej partnerska relacja niż sytuacja, w której czujemy, że nasz nauczyciel jest wyższy rangą od nas. Jak zauważa Lomb-Cato, którą wiele razy cytowałem już na tym kanale, z reguły to obcokrajowcy są bardziej otwarci, okazują więcej wdzięczności i nie zważają na nasze potknięcia, podczas gdy rodacy częściej koncentrują się na błędach, tak jakby chcieli udowodnić swoją wyższość. Ok, to teraz przejdźmy do zalet y, użytkowników nierodzimych. Po pierwsze, taka osoba może być dla nas inspiracją i przykładem, że się da. Nie otrzymała niczego na złotej tacy, tylko do wszystkiego doszła sama dzięki własnej determinacji. Co innego jest nauczyć się języka w dzieciństwie, kiedy mamy na niego bardzo dużo czasu i właściwie cały nasz świat funkcjonuje w tym języku, a co innego jest dopiero zbudować tę kompetencję w trakcie swojego życia. Jeżeli uczymy się języka, jesteśmy oczywiście bliżsi tej drugiej sytuacji. Nie ma powrotu do dzieciństwa, nie możemy wrócić i odtworzyć warunków, które mieliśmy, kiedy uczyliśmy się pierwszego języka. Polak, który uczy się hiszpańskiego albo angielskiego, albo dowolnego innego języka, znajdował się kiedyś w takiej samej sytuacji jak ty, też zaczynał od zera. Skoro mu się udało, jej się udało, to dlaczego nie miałoby się udać tobie? Lingwista Michael Lewis wskazuje, że nauczyciele mogą pełnić wiele ról. Są oni dla nas nie tylko edukatorami, instruktorami, źródłem informacji czy zasobem wiedzy, ale często także motywatorami, organizatorami, doradcami czy właśnie role modelami. Po drugie, w podobny sposób jak nauczyciele mogą być dla nas inspiracją, czyli tymi tak zwanymi role modelami, mogą być oni dla nas przewodnikami. Nauka nowego języka to zazwyczaj, czy prawie zawsze podróż w nieznane. W ramach tej podróży musimy pokonać dystans, który dzieli nasz język ojczysty od języka, którego chcemy się nauczyć. Warto więc skorzystać z pomocy kogoś, kto wcześniej przebył tę samą drogę i może podzielić się z nami swoim doświadczeniem, obserwacjami i perspektywą. Podczas nauki języka każda narodowość mierzy się z innymi problemami i wyzwaniami. Najlepszym tego dowodem są prace duńskiego lingwisty Otto Jespersena, uważanego za jednego z najwybitniejszych naukowców w swojej dziedzinie w dziewiętnastym i dwudziestym wieku. Dokonał on klasyfikacji błędów popełnianych w języku angielskim Według narodowości, z której pochodzili użytkownicy, którzy uczyli się angielskiego. Zupełnie inne błędy w języku angielskim, jeżeli chodzi o wymowę, gramatykę czy słownictwo, popełniają Włosi niż Polacy. <clears throat> Po trzecie, osoby, które nie są native'ami, zazwyczaj mają większą wiedzę teoretyczną na temat języka obcego. Przykładowo jako Polacy, chociaż od dziecka używamy tego języka, nie zastanawiamy się, dlaczego i w jakich sytuacjach używamy poszczególnych przypadków. I o ile się do tego specjalnie nie przygotujemy, nie wiemy, jak nauczać naszego własnego języka. Z kolei osoby nienatywne są bardziej świadome tej wiedzy, ponieważ musiały ją zdobyć w trakcie procesu swojej własnej nauki. Po czwarte, z osobami pochodzącymi z tego samego kraju z reguły łatwiej się dogadać, jeżeli chodzi o kwestie formalne i techniczne. Ponieważ funkcjonujemy w tym samym otoczeniu instytucjonalnym, lepiej znamy różne procedury i systemy, zarówno te edukacyjne, jak i te pozaedukacyjne. No dobrze, czyli mamy remis na papierze. Cztery zalety native speakerów i cztery zalety nie-native speakerów. No to teraz możemy przystąpić do wyboru. Porównać, które zalety są ważne dla nas i zdecydować się na zajęcia z tutorem, który albo będzie natywnym użytkownikiem języka, albo nie, prawda? Nie do końca. Są dwa zastrzeżenia, na które musimy koniecznie spojrzeć przed podjęciem decyzji. Pierwsze zastrzeżenie jest takie, że nie są to reguły uniwersalne. Przykładowo nierodzimi użytkownicy języka mogą go opanować w takim stopniu, że ich sposób posługiwania się nim, w tym akcent, będzie do złudzenia przypominał sposób, w jaki posługują się nim native speakerzy. Niektórzy nierodzimi użytkownicy języka są w stanie na tyle dobrze poznać obcą kulturę, że stają się jej wybitnymi przedstawicielami. Przykładem tego jest Joseph Conrad, który choć pochodził z Polski, doskonale opanował język angielski do tego stopnia, że stał się jednym z najwybitniejszych przedstawicieli literatury anglosaskiej. I działa to w dwie strony. Analogicznie native speakerzy mogą zdobyć wiedzę zarówno na temat własnego języka, jak i poznać język swoich uczniów i stać się dla nich prawdziwą inspiracją i przewodnikiem. I tak powoli dochodzimy do drugiego zastrzeżenia, a mianowicie tego, że nauczycieli nie charakteryzuje tylko kraj, z którego pochodzą, ale również cały zestaw innych cech. Ważne są kompetencje, zarówno jeżeli chodzi o znajomość samego języka, jak i znajomość sposobów, procesów, metod nauczania. Kolejnym filarem jest osobowość, czyli charyzma, empatia, zrozumienie potrzeb ucznia i bycie osobą godną zaufania.
Do tego dochodzą jeszcze umiejętności miękkie, czyli rzeczy takie jak efektywne zarządzanie czasem, organizacja materiałów, zaprojektowanie sekwencji dydaktycznej, jasne prezentowanie informacji. I oprócz tych bardziej oczywistych kryteriów, czyli właśnie kompetencji, charakteru, umiejętności miękkich, dochodzą jeszcze dwa, które mogą być takim dobrym papierkiem lakmusowym, który powie nam, czy dany nauczyciel jest dla nas adekwatny, czy nie. Pierwszym takim kryterium jest liczba języków, które nauczyciel dzieli z uczniem. Im więcej takich języków, tym więcej punktów zaczepienia, które pomogą obydwu stronom komunikować się w trakcie lekcji. Przykładowo, kiedy uczę hiszpańskiego osoby, które znają angielski bądź włoski, jest mi zdecydowanie łatwiej wytłumaczyć niektóre koncepcje, czy nawet pochodzenie, etymologię niektórych wyrazów, korzystając właśnie z ich wiedzy angielskiego bądź włoskiego. Gdybyśmy oboje nie mówili w jednym z tych języków albo obu, to byłoby zdecydowanie trudniej i na efekty trzeba by było dużo dłużej poczekać. Jeśli na przykład znasz angielski i chcesz nauczyć się języka romańskiego, takiego jak hiszpański, dużo lepiej będzie dla ciebie, jeżeli zapiszesz się na zajęcia z nauczycielem, który również zna angielski, ponieważ dużo koncepcji gramatycznych jest bardzo podobnych w obu tych językach. Po drugie, myślę, że warto zadać pytanie, czy nasz potencjalny lektor nauczył się chociaż jednego języka jako osoba dorosła. Bo właśnie o ile sam jesteś osobą dorosłą, to jest to sytuacja, w której ty się znajdujesz. Więc dobrze, jeżeli twój nauczyciel sam skonfrontował się ta- z taką sytuacją, niekoniecznie w języku, którego uczy, ale w jakimś innym języku, tak żeby wiedział, w jakim miejscu się znajdujesz i jakie są twoje potrzeby. Najlepszą metodą sprawdzenia, czy dane podejście jest skuteczne, czy przynosi spodziewane rezultaty i jeśli tak, to po jakim czasie, jest przetestowanie go na własnej skórze. Nauczyciel, który nauczył się języka wcześniej w dzieciństwie albo przez kilkanaście lat w szkole, nie ma takiego samego poczucia skuteczności, co inny nauczyciel, który zdecydował nauczyć się dodatkowego języka we własnym zakresie i w wyniku własnej motywacji, co jest właśnie sytuacją, w której ty się znajdujesz. Ktoś w tym momencie mógłby powiedzieć, załóżmy, że mamy dwoje nauczycieli. Oboje mają podobne kompetencje, podobny charakter, podobne umiejętności miękkie. Dodatkowo oboje dzielą z nami te same języki i oboje nauczyli się jednego języka jako osoby dorosłe. Którego z nich wybrać? Takie podejście w ekonomii nosi nazwę ceteris paribus, czyli zakładamy, że inne czynniki są niezmienne, aby określić wpływ czynnika, który nas interesuje. I choć takie podejście jest metodologicznie poprawne, to problem z nim jest taki, że jest mało praktyczne. Tak jak każdy uczeń jest inny, tak samo każdy nauczyciel jest inny. Ten sam nauczyciel może odpowiadać jednemu studentowi, jednemu uczniowi, a niekoniecznie odpowiadać drugiemu.
Czynników, które musielibyśmy uznać za stałe, jest po prostu zbyt wiele, żeby przeprowadzić tego typu analizę. I w ten sposób docieramy do sedna sprawy. Być może zamiast zadawać sobie pytanie, czy mój nauczyciel powinien być native speakerem, czy nie, powinniśmy sobie zadać innego rodzaju pytania. Jaki nauczyciel będzie dla mnie najlepszy? Jakie umiejętności chcę doskonalić? W jaki sposób nauczyciel, którego wybiorę, pomoże mi osiągnąć cele, które sobie wyznaczyłam? Lingwista Robert Phillipson ukuł termin native speaker fallacy, czyli błąd logiczny native speakera, która odnosi się do jego zdaniem błędnego i szkodliwego przekonania, że native speakerzy koniecznie są lepsi od nie-native speakerów. Jak wskazuje, nauczycielem człowiek się staje, a nie rodzi. I odrzucenie native speaker fallacy wcale nie oznacza, że powinniśmy przejść do drugiej opcji, czyli stwierdzić, że to nie rodzimi użytkownicy języka są lepsi. Chodzi o świadome podjęcie decyzji na podstawie tych czynników, które rzeczywiście są dla nas ważne. A dla Was jakie kryteria są ważne? Uczycie się języków z native speakerem czy nie? Jakie macie doświadczenia? Podzielcie się nimi w komentarzu i jeżeli Wam się podobało to wideo, koniecznie zostawcie lajka.